Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym siódmym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Mimikry Horror Online. A w dzisiejszym filmiku zagramy w yy, zbieranie broni, ulepszanie ich, ale nie kupowanie nic. I potem dobierzemy sobie jakiś graczy i tyle. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Muci, pozdrawiam Gabrysię Baryńską, pozdrawiam Kiedy na podłoga Białego, pozdrawiam Pedała, pozdrawiam Pedałsa Michaela, pozdrawiam Jakuba Rylskiego, pozdrawiam Jakuba Kubalewskiego, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Elowe Dokończy Ziomele na kółkach, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Kingę Gorską i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zobaczymy, czy to tryb klasyczny będzie działać, ale na razie wstrzymam filmik, bo może być reklama. Już do was wróciłem, widzowie, słuchajcie, dzisiaj będzie tylko krótka gra. Zbieranie broni, pokonywanie stwora i to tyle. Ale mało graczy nam dobrało. Zaraz zobaczycie, że będzie ich więcej. Jeszcze dzisiaj nagram przecież The Backrooms Multiplayer, Warcabę i Szachę. I to będzie tyle. Dzisiaj tylko cztery gry dla was nagram, widzowie. I tyle. Zaczynamy grać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero i start.
Jak u nas nie ma żadnych służb specjalnych.
Burak, burak, trzymaj tabletkę.
Młody jesteś, młody, uczciwy.
Trzymaj.
Dobra, lecimy z tym.
Nie będę stała.
To gra na monety wirtualne, więc muszę dużo monet wirtualnych zebrać i tyle. Albo po prostu ammo i takie tam muszę zebrać i tyle. No pudełka są gwarantowane.
Привет.
Tutaj nie mogę zabrać. O, tutaj jest zabrane. Nie, tu, ja tutaj już byłem. Bardzo dobrze, teraz tutaj idziemy. Czy te dwa pudełka mogę zabrać? Tam to nie, ale to już mogę. Ale żeby tylko ten stwór mnie nie dorwał i będzie dobrze. Pokój radiowy. Nadal nie mogę wejść tutaj na górę, żeby się przespać. Nic takiego nie mogę zrobić. To idziemy dalej. Tak jak zawsze, tutaj nie mogę.
Śląscy
To też pudełko nie zostało zebrane. I ten...
Zaczął niszczyć wszelkie
Tutaj jeszcze nie byłem. Blisko telewizora jest pudełko. Bardzo dobrze. O, obróciłem się na jego twarz. Broń.
Nic
Nie mogę nawet jej wziąć. Przykro mi.
Już chciałem stwierdzić, ale doszło do świadomości.
I tutaj nie ma.
Linia
A tak to z bronią byłoby lepiej. A bez broni też może być dobrze. Tylko trzeba szybko uciekać, żeby ktoś mnie nie dorwał i tyle. O, pudełko jest moje. To mogę pod... To mogę tutaj upuścić. Tego też nie mogę zebrać. I co? Zamknięte. Do głównej awarii zamknięte. Do magazynu zamknięte. No to już byłem. Dziękuję bardzo. Zaraz będzie koniec gry, jak się domyślacie, i będzie spokój. Potem zajmę się jedzeniem i innymi grami i tak dalej. A do kantyny jak tu iść, przepraszam. Nie wiem, nie dowiemy się tego, bo po prostu pewnie zaraz będzie koniec gry. Bo to już trzydzieści kroków się wykonuje. No, mówiłem, to już koniec. Więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie mojego jakże przefajnego odcinka z dobierania broni i innych takich e, ekspów w Mimikry Horror Online i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy, miłego dnia wam życzę.